Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Zrecenzujmy to. dwudziestego pierwszego grudnia, sobota, ósma rano, także otwieramy okienko numer dwadzieścia jeden i sprawdzamy, co jest w środku. Kurczę, tak mi się dziwnie zagięło i nie mogę tego otworzyć. Dobrze, już mamy. I... Czyżby to była ta złota statua Hogwartu, o której mówiliśmy wczoraj? Czekajcie. Dajcie mi chwilę, a ja złożę tą naszą figurkę. Także jak już widzicie, minifigurka jest zbudowana. Muszę przyznać, jest to kolejny, kolejne okienko, które mam wrażenie, że jest ekskluzywne w końcu, ze względu na to, że no nieczęsto dostajemy minifigurki w złotym kolorze, no i nie dość, do te, nie dość tego, jeszcze dostajemy złotą brodę, więc no po prostu cool. Wraz z tą minifigurką dostajemy dwa akcesoria, które nie mam pomysłu, co mają przedstawiać. To jest jakaś buława może, no kurczę, nie wiem. Możecie proponować w komentarzach, co myślicie, co to może być. No i drugi przedmiot, taka, no nie wiem, wygląda to mi troszkę na książkę jakąś, może z piórem, no kurczę, nie mam pojęcia po prostu, no możecie proponować w komentarzach, co myślicie, co przedstawiają te dwa przedmioty. Ups. Oczywiście, e, jeśli chodzi o tą minifigurkę, figurkę z gadżetami, no to tak jak Wam mówiłam, jest kompatybilna z wczorajszym stojakiem, który otrzymaliśmy. Także mogę powiedzieć tak, cała budowla prezentuje się w następujący sposób. E, dlaczego myślę, nie, nie dostaliśmy tego w jednym okienku? No to po prostu byłoby za dużo w porównaniu z tym, co dostaliśmy w poprzednich okienkach. No byśmy mieli i minifigurkę, i stojak, więc po prostu ja myślę, że byłoby to za dużo dobra jak na jedno okienko. No ale co wy myślicie o tym okienku, o tej minifigurce? Ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!